Nie narzekaj, masz przecież wszystko. Tylko że to nie wszystko i ty to wiesz i czujesz. Magda miała właśnie wszystko poukładane. Praca, klienci, zarobki, ale w środku wciąż było to uczucie, a jeśli to nie wszystko, na co mnie stać? A jeśli ta wersja życia, którą teraz mam, to tylko połowa mojego potencjału? Czy to źle, że chcę więcej, skoro i tak mam już sporo? I przez lata nie mówiła tego nikomu, bo nie chciała wyjść na niewdzięczną. Na tę, która ciągle chce więcej. Ale w pewnym momencie to zaczęło boleć bardziej niż lęk przed oceną. Bo z dnia na dzień czuła coraz wyraźniej, że daje z siebie sto procent, a zarabia tylko połowę prawdy o sobie. Ciągle tłumi głos, który mówi, ty możesz więcej już teraz. Wtedy trafiła do mnie, nie po nową strategię, tylko po zgodę na własną pełnię. Zaczęłyśmy pracę, krok po kroku zdejmowałyśmy kolejne warstwy. Przekonania, że chcieć więcej to chciwość, lęk, że jeśli weźmie, to komuś zabierze. Napięcie, że nie wolno jej rozciągać się finansowo, kiedy wokół ktoś ma mniej. Co się zmieniło w osiem miesięcy? Dwukrotnie zwią-, zwiększyła dochody w zgodzie ze sobą, zmiana pracy na tę, która daje radość i misję. Pragnienie więcej nie czyni cię egoistką, czyni cię kobietą, która wreszcie przestaje się ograniczać. Wejdź na wiedza kropka anna kacprzyk kropka p l, umów się na bezpłatną konsultację i zobacz, co się dzieje, kiedy zamiast się ograniczać, zaczynasz wybierać siebie. Wybierz siebie i przestań się ograniczać. Serdeczności. Cześć.